Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Jak widzicie, choinka już jest u mnie, bo w sumie już jest po świętach. W tym wyzwaniu podejmuję się przez siedem dni nie jeść żadnego cukru. Nie będę używał słodzików, nie będę używał cukru, nie będę brał niczego, co ma jakikolwiek cukier w swoim składzie i wiem, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo trudne, bo mniej więcej rozglądałem się już za tym, co mogę zjeść, także trzymajcie mocno kciuki, zostańcie ze mną do samego końca. Będzie ciężko. Do zobaczenia za chwilę. Nawet w makaronie jest cukier. Powiem tak, myślałem, że będzie to dużo prostsze, natomiast wybranie produktu, który nie zawiera cukru, jest bardzo trudne. Kupiłem bułki, które nie zawierają cukru, kupiłem schab, który nie zawiera cukru, kupiłem passatę pomidorową, która nie zawiera cukru. Właśnie zauważyłem, że boczek również ma cukier, więc boczku też nie mogę. Tutaj na szczęście zero cukru. To są bułki, które nie zawierają cukru w ogóle. Znalazłem je na rozpisce znajdującej się właśnie przy dziale z pieczywem. Na to pójdzie schabik bez cukru, a na to pójdzie jajco. Czas na kawczana. Normalnie zrobiłbym ze słodzikiem, a tak... Przejrzałem wszystkie ryże, makarony, które mam w szafce i niestety wszystkie zawierają cukier, dlatego zjem samo mięso z passatu, ewentualnie z bułką, którą sobie dzisiaj rano kupiłem. Bułka ta nie zawiera cukru, sprawdzałem i coś tam z tego będzie, no. Tak wygląda mój obiad. Mam nadzieję, że coś poczuję. Chodziłem teraz po supermarkecie i nic, znaczy każdy produkt ma cukier.
Ten też.
No właśnie, dajcie spokój, nic, nie ma, nie ma w ogóle produktów, które nie zawierają cukru i to jest straszne, bo nie wiem, co mogę jeść. Zjadłem dzisiaj to mięso i chyba na tym mięsie pozostanę. Nie mam pojęcia, co mogę jeść. Owoce też mają cukier. Zostawiłem Madzie z misją ubierania choinki, teraz zmierzam do pracy. Spróbuję wejść do sklepu, znaleźć sobie coś do jedzenia bez cukru, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Chodzę po całym sklepie w poszukiwaniu produktów, które nie zawierają cukru i po prostu nie ma takich produktów. Nie mam pojęcia, co ja mogę jeść. Powiem wam, że moje łowy są nawet udane. Znalazłem kilka produktów nie zawierających cukru, które przydadzą mi się na pewno. Jestem bardzo głodny. Czuję, że jestem poddenerwowany, że brakuje mi cukru. Pokażę wam, co złowiłem w sklepie, ale najpierw pokażę wam, jak Madzia ubiera choinkę.
Aj, ale to jeszcze nie koniec.
Pierwsza choinka żywa nasza na świecie. Wspólna. Patrzcie, jakie łowy. To też nie ma cukru. To też nie ma cukru. Makaron znalazłem. Jest już późno. Czuję ewidentny brak cukru. E, mało węglowodanów. No ale nic. Idę w kimę. Jutro dzień drugi i mam nadzieję, że będzie trochę przyjemniejszy niż dzień dzisiejszy. Także dobranoc. Dobrze, że boczek kupiłem bez cukru.
Siemanko, dzień drugi, czas na śniadanko. Nawet nie wiecie, jak się jaram, że znalazłem boczek bez cukru, bo mogę zjeść chociaż normalne śniadanie i to już mam rozkminione. Później zrobię sobie obiad na tym makaronie ryżowym. Kupiłem kurczaka, także może nie będzie jakoś najgorzej. Oh yeah. Oh yeah. Nie wiem, czy to wmówa, ale ta jajecznica smakuje trochę inaczej niż zwykle. Przyjechałem właśnie do firmy na spotkanie, omówić nowe rzeczy, nowe projekty, nowe pomysły. Także tak, tymczasem muszę się napić. Dzisiaj trwa drugi dzień mojego wyzwania i w tym wyzwaniu również bierze udział Angelika z kanału Gra w, Ży- Gra w Życie.
Cześć, gra w życie.
Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało, żeby się powiodło. Angelika dzisiaj zaczyna, ja już mam drugi dzień. I co? No nie zdajesz sobie sprawy z tego tak naprawdę, co zawiera cukier, więc życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że wytrzymasz.
Będzie ciężko, ale myślę, że sobie poradzę.
Także trzymajcie za nas kciuki, widzimy się w następnej części dnia, ja lecę załatwiać swoje sprawy.
Właśnie puściłam Chińczyka. Dzisiaj na samym ryżu, więc było całkiem nieźle, chociaż no to curry było taką pokusą. Ale no cóż, wyzwanie to wyzwanie.
Dużo, dużo, dużo pracy, dużo, dużo materiałów. Czas zrobić sobie jedzenie, będę robił kurczaka z makaronem ryżowym. Pierś z kurczaka z pieprzem, smażona na oleju, który nie ma cukru. Dodam sobie jeszcze trochę cynamonu, żeby nabrał smaku. I do tego makaron ryżowy, który ma zero cukru. Dolewam sobie passaty pomidorowej, a tu już jest gotowy makaron, który tylko dodam do reszty dania. Nie wygląda zbyt apetycznie, ciekaw jestem, jak smakuje. Pierwszy raz dodałem cynamonu do kurczaka i pomidora. <laughs> Najadłem się, a zjadłem tylko pół porcji, którą sobie nałożyłem, także starczy mi jeszcze na później. Pasy zapiąć i można jechać. Przemieszczam się właśnie na drugą siłownię i powiem wam, że jestem mega głodny, czuję, że mam bardzo mało energii. Pewnie związane jest to z tym, że nie dostarczam cukru albo jakąś małą ilość węgli, albo w ogóle, że mało zjadłem. Zobaczymy, jak będzie dalej. I wreszcie yy, resztka mojego posiłku. Czas iść spać, jutro dzień trzeci. Dobra, wstaję, ale powiem wam, że czuję się fatalnie. Mam bardzo mało energii. Czuję, że potrzebuję węgli.
I dzisiaj kolejny dzień bez cukru. Na razie na śniadanie zjadam tylko jajka, więc idzie mi całkiem nieźle. Chociaż niestety kuszą mnie moje zdrowe przekąski.
Śniadanko smaczne, pożywne i co najważniejsze, bez cukru. Spotkałem prawdziwego. Właśnie, tu lepiej. Skur...
Dzień dobry wszystkim. Co do jakiego to odcinka, czy...
Ta, no. Nie jem cukru przez tydzień. W ogóle.
O, to łatwo cię zdenerwować, który dzień?
Trzeci. Trzęsie mi się ręka.
To odstaw ten cukier, stary.
<laughs>
Przez to. Uzależniony jesteś.
Wróciłem do domu i strasznie trzęsą mi się ręce. Czuję, że brak cukru źle wpływa na mój organizm. Dzisiaj trzeci dzień dopiero. Mam nadzieję, że dam radę. Trzymajcie kciuki, ja spróbuję się może przespać przez chwilę. Bardzo boli mnie głowa, wstałem dopiero i czuję się naprawdę źle. Zjem sobie tego kurczaka, którego wczoraj zrobiłem, ale nie wiem, co będzie. Jestem głodny bardzo. Jadę odwiedzić rodziców, także wybieram się w podróż do Otwocka. Czekają mnie kolejne poszukiwania produktów bez cukru. Generalnie na sto produktów pewnie jeden nie ma cukru, biorąc pod uwagę wszystko po kolei. To jest chore, ale tak jest i wszystko ma nawet jeden giet. Wpadłem do domu i oczywiście zamiast zrobić sobie jedzenie, pierwsze co zrobiłem, to włączyłem ee, El Clasico. Jak to dobrze mieć sos barbecue od W K, który ma zero cukru. I to jest posiłek. Patrzcie, co Madzia kupiła. Strażnik Teksasu. A ty za kim jesteś? Za Realem Madryt czy za Barceloną? Napisz w komentarzu. El Clasico skończyło się wynikiem zero do zera, więc niesmak pozostał. Idę spać, jutro dzień czwarty. Nie mogę się doczekać końca tego wyzwania, szczerze wam powiem. Także dobranoc. Miałem się dzisiaj wyspać i specjalnie nie ustawiałem budzika. No się kurwa nie da. Już od siódmej.
Co mogę powiedzieć? To kolejny dzień mojego wyzwania bez cukru. No i cóż, niestety skusiłam się na daktyle, które zawierają bardzo dużo cukru, więc kurde.
Dzisiaj Madzia robi nam śniadanko z boczku bez cukru. Moje bułeczki się podgrzewają. Zakupy już ze mną, a poza jajkami kupiłem też mały prezent dla Blowka, bo no cholera starzeje się, urodziny miał. Siema Karol, wszystkiego najlepszego.
O, dziękuję, ja też mam.
<laughs>
Czekaj, jak już sobie prezenty, to ja...
Ale ja nie mam urodzin.
No tak, ale no prezent. Proszę cię, Maksym, razy dwa.
Z, z... Wow.
Z dedykacją.
Ja.
Tylko chyba ta na dole jest twoja.
A to jest, to jest twoje. Ja zostanę youtuberem. Jadę teraz ogarnąć się trochę na święta. Ogarnięty, można jechać dalej. Ale jestem głodny, dobrze, że zostały mi jeszcze kabanosy z wczoraj, to sobie szamnę.
Moją alternatywą dla jakichś słodkich przekąsek um, są właśnie jabłuszka suszone. No wiadomo, że tak jak każde owoce mają trochę cukru, ale uważam, że to jest świetna alternatywa dla, um, dla słodyczy albo właśnie chociażby jakichś batonów.
Wynalazłem coś pysznego, coś co nie ma cukru, więc mogę się tego napić. Idziemy sobie do kina. Widzicie tą incepcję? Lustro w lustrze, w telefonie jestem ja. Siema, dopiero wstałem. Zjeżdżam do sklepu. Bułka wiejska też nie ma cukru i też ją znalazłem, więc zjem ją dzisiaj na śniadanie.
Cześć kochani, to mój kolejny dzień z wyzwaniem bez cukru. Jeszcze nie zjadłam swojego śniadania, ale piję moją poranną kawkę. Tak naprawdę wszystko, co do tej pory jadłam, mimo że zawsze jadłam zdrowo, ten cukier zawiera. I, i nawet nie byłam, nie byłam tego świadoma, prawda? A, a tu jednak, no cóż.
Po takim śniadaniu dużo energii. Trening wchodzi jak należy. A ode mnie w tym momencie składam wam najserdeczniejsze życzenia na cały dwa tysiące dwudziesty rok, żeby się powodziło, żeby było dużo sukcesów, dużo szczęścia, pieniążków, jeśli sobie życzycie oczywiście również, dostatku dobrych ocen, miłości. Chcieliście zobaczyć mój skład w FIFA, to tak wygląda. Ja lubię piłkarzy, a nie zależy mi na zgraniu, więc gram tak jak lubię. Na pewno e, zastanawiacie się, czemu nie używam słodzików. Nie używam ich, ponieważ chcę uniknąć wszelakiego cukru i jego zamienników. E, dlatego właśnie nie piję napojów, które zawierają słodzik i inne duperele, nie jem także owoców, e, więc utrudniam sobie życie, lubię utrudniać sobie ży- życie, a jak e, bez cukru, to bez cukru. To jest moje najlepsze odkrycie. Kabanosy drobiowe, które nie mają cukru. Jestem zadowolony, bo mogę sobie je jeść. Jestem gotów, jadę załatwić jeszcze jedną sprawę, bo muszę znaleźć kilka przedmiotów. Jutro kręcimy teledysk. Eee, no a potem jadę na Wigilię do Abstra.
Maksym to jest ryba ze słonej wody, ona nie ma cukru. Rybę możesz zjeść, naprawdę. Nawet jak będziesz robił tydzień na dwunastu potrawach
Po, polecam, Wojtek. Właśnie odkryliśmy, że pasztet nie ma cukru, więc jest coś, co będę mógł zjeść. Dobre? <laughs> Też bym zjadł. Bagażnik zapakowany. Jedziemy kręcić klip.
Muszę przyznać, że dieta bez cukru jest dietą bardzo restrykcyjną dla organizmu i szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się, że mogę tak się czuć, że może tak mi tego cukru brakować, ale jest, jestem na dobrej drodze i naprawdę, naprawdę idzie mi całkiem nieźle.
Nagrywamy od rana sobie teledysk. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Eee, zresztą możecie wpadać na kanał Ziółkowski, tam wszystko E, znajdziecie, jakbyście chcieli zajrzeć gdzieś tam przy okazji, to zapraszam. Dobrze, że zjadłem pożywne śniadanie, to jeszcze nie jestem taki głodny mimo godziny czternastej, aczkolwiek chętnie doliłbym coś na ciepło. Dobrze, że ostatnie dwa dni. Na teledysku zrobiłem makaron ryżowy z mięsem wołowym i passatą pomidorową bez cukru, także wszystko <laughs> jest git. Madzia sobie zamówiła.
Yy,
Yy, wegański.
wegański, tak.
Dzisiaj dzień ostatni, na szczęście. Oczywiście klasycznie śniadanie, jajecznica, na boczku zero cukru, do tego chlebek, czy chlebek, bułki zero cukru, a potem zobaczymy.
Jest ciężko. Nawet dzisiaj byłam na treningu i szczerze powiedziawszy, no pierwsza rzecz, którą robiłam zawsze po treningu, to było zjedzenie czegoś słodkiego. A tutaj niestety trzeba zrobić stop. Nie wiem, jak tam Maksym się ma, ale mam nadzieję, że, że też jest dzielny i się trzyma dobrze.
I tak się prezentuje śniadanko. Madzia zorganizowała mi misję, bo dzisiaj jest niedziela, ona idzie do pracy, a ja muszę znaleźć miejsce na to. Troszkę zgłodniałem, to zjem sobie bułeczkę. Mniam. Ale już mi się nudzi ta monotonna dieta, cieszę się, że dziś ostatni dzień. Zgrywam właśnie materiały, montaż będzie miał co robić. Postanowiłem, że pojadę sobie na trening. Nie mam totalnie siły. Nie mam siły i chęci na trening, nie mam w ogóle siły. Energii zero, totalnie. Jestem z kapci. Brak energii, totalnie. Wróciłem do domu, zjem sobie bułkę. Ostatnią dzisiaj. Jest już prawie dwudziesta druga, także pójdę spać. Wreszcie. Tak dobrze. Ale pyszne. Wyzwanie samo w sobie ciężkie, bardzo ciężkie. Miałem wahania nastrojów. Eee, waga taka sama. Jadłem, starałem się dopychać tymi kabanosami, także, także kalorii sobie nie szczędziłem. Natomiast chodzi o to, że gdzieś tam tych węgli było mało i średnio, średnio się czułem. Pamiętajcie o tym, by wchodzić na kanał Gra w Życie, gdzie ja razem z Angeliką pokazujemy, jak radzić sobie z postanowieniami noworocznymi, czyli kolejne wyzwanie, już się przyzwyczaiłem.